Się nagrywa. Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie vlog życiowy. No i niestety wziąłem się na wspomnienie do tej pory. Nie żałowałem, znaczy nie żałowałem, ale no trochę było mi smutno, ale jakoś za bardzo tym się nie przejmowałem. No ale wspomnienia powrócili, no i jest mi smutno. O co chodzi, zaraz wam opowiem. No to jest ciężko, żeby mi się nie wróciło. Mianowicie straciłem przyjaciółkę ze szkoły. Tak, miał na imię Paula, chociaż te imię to mi tak średnio dobrze się kojarzy. No na, naprawdę, ale no, no zerwała ze mną przyjaźń. Z jakiego powodu? Z powodu jej, jej byłego. No. No bo my tam się spotkaliśmy z kolegą nieco, z, z nią był, dla mnie to kolega i dla mnie to jej były. No i ona widziała, że my się spotkaliśmy i w ogóle i powiedziała, jak ty się z nim zadajesz, no to koniec naszej przyjaźni i, i podziękuj mu, że straciłeś przyjaciółkę. I to było w Wigilię. Dosłownie w Wigilię to było. No, jak to? No takie hej, hej, napisał na Wigilię i wesołych świąt życzyłem. No ale później to napisał, że koniec przyjaźni, ale no takie, no dobra, na, na święto nie będę się smutał, ale powiem wam, że pod koniec roku, jak, jak zawsze musi coś się spierdolić. No. No i jakoś tam radzę, staram się z tym się nie przejmować. Masakra w tym roku. Jak nie przyjaciela straciłem, to jeszcze przyjaciółkę. Idź papuj. No. W, w ogóle ten, ten rok to dla mnie Szkoda gadać, jest nagram odcinek podsumowanie tego roku, co było. No, wy to oglądacie, no wiem, że wy to oglądacie już w, w połowie stycznia, no ale no takie fi- filmiki na zaraz. Zaraz wam pokażę, jaka pogoda u mnie. Dobra. <clears throat> Tak, u mnie na razie jest piękna zi- zima. Yy, śnieżek jest. Ale jak wy to oglądacie, to nie wiem, czy jest śnieg u was, czy nie. Może zaraz tak być taki klimat, że w lutym będzie wiosna. No. Także cóż. Wszystko w tym roku praktycznie jest stratne. No. Ale jak to mu- mówi się trudno, trzeba żyć dalej. No, także cóż. Jeśli wam film się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz, wiecie o tym doskonale. Trzymajcie się ciepło i naura.